Szczęść Boże! Ja również uczestniczyłam w rekolekcjach REO. Gdy się o nich dowiedziałam, pomyślałam sobie, że to nie dla mnie. Przecież ja znam Boga, chodzę do kościoła, modlę się. Myliłam się. Nie znałam Go aż tak bardzo. Słysząc świadectwa, które były dawane w kościele, poczułam taką potrzebę, że muszę w nich uczestniczyć. Poznałam tam wspaniałych ludzi, przed którymi Bóg pozwolił mi się otworzyć i wyrzucić z siebie wszystko to, co mnie bolało przez wiele lat. Zostałam kiedyś bardzo skrzywdzona przez drugiego człowieka. Straciłam dziecko. Długo nie mogłam sobie z tym poradzić. Ciągle do tego wracałam. Były nerwy i płacz. Podczas tych rekolekcji, w czasie nabożeństwa zawierzenia swojego życia Jezusowi, prosiłam o jakieś wskazówki, co mam robić, żeby zapomnieć. Usłyszałam głos przebacz i tak sobie myślę, o co chodzi, przecież przebaczyłam. I ponownie słyszę tak, ale przebacz z miłością taką, jaką ja przebaczam, miłością, którą Ty otrzymujesz ode mnie. Zrobiłam to. Moje życie zaczęło się zmieniać. Zaczęłam inaczej patrzeć na wszystko to, co mnie dotknęło. Teraz mogę powiedzieć, że dostałam drugie życie od Boga. Jestem Mu tu jeszcze chyba po coś potrzebna. Przez 8 tygodni nosiłam w sobie martwe dziecko, mimo badań kontrolnych, zapewnień mnie, że wszystko jest w porządku. I stało się najgorsze. Trafiłam do szpitala i tam usłyszałam te straszne słowa. Mój organizm był już bardzo wyczerpany, byłam bardzo słaba. Dostałam za silną dawkę leku usypiającego, po którym się nie obudziłam. Byłam reanimowana. Dzisiaj mogę powiedzieć, że te rekolekcje były mi bardzo potrzebne. Każdego dnia dziękuję Bogu, że mogłam w nich uczestniczyć. Dziękuję za ludzi postawionych w tym czasie na mojej drodze. Podczas tych rekolekcji nauczyłam się modlić do Ducha Świętego, prosić Go o rady i dziękować Mu, bo On w moim życiu był tak gdzieś troszeczkę z boku. Te rekolekcje to najpiękniejszy czas w moim życiu. Teraz nawet ta pandemia mnie nie przeraża, bo wiem, że Bóg jest blisko mnie i nic złego mnie nie spotka. Czuję pokój serca.
Ojcze, prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa niech dzieje Się. Prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa, niech dzieje się.